Są bezinteresowni i nie żałują wolnego czasu. Dziś Międzynarodowy Dzień Wolontariuszy, także tych z Klubu Młodych Liderów. Prowadzą bezpłatne zajęcia, między innymi kurs pierwszej pomocy i języka migowego.
Na początek nauka alfabetu liczebników, później słów i coraz trudniejszych zdań. Tak wyglądały zajęcia języka migowego, które dla swoich znajomych przygotowała w Rzeszowie Ernestyna, absolwentka pedagogiki.
Myślę, że w prosty sposób, bez problemu będzie można się porozumieć z osobą głuchoniemą. Osoby umiejąc alfabet, nie znając jeszcze słowa, a potrafiąc dobrze alfabet, będą mogły wyraz przeliterować.
Biorący udział w zajęciach zdecydowali się na nie, bo każdemu podstawy języka migowego mogą przydać się w życiu i przyszłej pracy. Na przykład pani Kamila chce wykorzystać go podczas warsztatów teatralnych.
Chciałabym też pracować właśnie z ludźmi głuchoniemymi, z takimi ludźmi też chciałabym tworzyć teatr, a dzięki temu językowi będę chyba to w stanie robić.
Z kolei w Jarosławiu młodzi ludzie zdecydowali, że chcą poznawać japońską kulturę, między innymi sztukę walki samurajów. Jest wśród nich między innymi Alicja.
Frajdę, na pewno wielką frajdę. Dużo się uczę i rozwijam przede wszystkim swoje zainteresowanie krajem, który jest mi naprawdę bliski.
Zajęcia prowadzi Łukasz, który od lat każdą wolną chwilę poświęca na poznawanie tajników japońskich sztuk walki.
Nie jest to łatwe. Jeżeli chodzi o rekonstrukcję europejskich rycerzy, rycerzy konkretnie polskich, jest bardzo dużo źródeł u nas. Troszkę jest trudniej właśnie z tymi źródłami japońskimi, to jest ogromna przepaść językowa.
Bezpłatne zajęcia odbywają się w ramach Klubu Młodych Liderów. To właśnie oni przygotowują i bezpłatnie prowadzą zajęcia, w jakich chcą uczestniczyć młodzi ludzie z ich miejscowości. Na realizację pomysłów dostali po trzy tysiące złotych.
Zależy nam głównie na efekcie mnożnikowym. dwudziestu ośmiu wolontariuszy pozornie to jest bardzo mało osób, ale zakładamy, że każdy z klubów młodych liderów, mamy czternaście klubów, zaangażuje przynajmniej dziesięciu wolontariuszy, to już mamy sto czterdzieści osób, a ci wolontariusze albo te działania tych wolontariuszy zaangażują kolejną grupę osób.
Chodzi o to, by zdobytą wiedzę i umiejętności przekazywać kolejnym młodym ludziom. Projekt odbywa się w trzech województwach: podkarpackim, lubelskim i małopolskim. Sfinansował go Rządowy Fundusz Inicjatyw Obywatelskich.